Miejscowość Furnas na Azorach położona jest na gorących źródłach na wulkanie. I teraz pytanie, czy jedliście kiedyś potrawę gotowaną bezpośrednio w wulkanie? Taką potrawą jest cozido. Cozido składa się z kilku składników. Kiełbasa, kilka rodzajów mięs, warzywa, kaszanka. Wszystko przez kucharzy pakowane jest do wielkich garów i zawożone o świcie, przed świtem na gorące źródła. Następnie 7 godzin powolutku gotuje się właśnie w tych gorących źródłach, podgrzewanych od spodu przez wulkan, a następnie około południa wyciągane jest z owych gorących źródeł i przenoszone do restauracji po to, aby następnie serwować je gościom, którzy zarezerwowali sobie stoliki. Czy jest to smaczne, czy nie? Nie nam to oceniać. Natomiast na pewno jest to doświadczenie warte 20 paru euro od osoby, które trzeba za to zapłacić.